PSPR Day to jest święto polskiego PR-u. I to jest właśnie ten jeden dzień w roku, kiedy się spotykamy i rzeczywiście świętujemy, networkujemy, wymieniamy się doświadczeniami, ale też myślimy o pewnych współpracach, o pewnych projektach i w ramach PSPR-u, i prywatnie, więc działamy, dzieje się i tak się będzie działo rokrocznie.
Takie spotkania PR-owców są zawsze bardzo cenne, bo można skonfrontować swoje wyobrażenia o tej pracy z wyobrażeniami i z praktyką innych koleżanek i kolegów. Można się zainspirować czymś nowym albo utwierdzić się w tym, że coś robimy dobrze.
Pierwszego dnia konferencja merytoryczna. Kilkunastu prelegentów dzieli się swoją wiedzą i wszystkim tym, co najbardziej interesuje branżę public relations. Drugiego dnia szkolenia z ekspertami, ekspertkami branży w zakresie komunikacji kryzysowej, a także postępowanie PR na usługi. Są z nami dzisiaj też koła naukowe, jest ich aż 7. Młodzi ludzie interesują się branżą public relations. Dzisiaj także przyznajemy nagrodę Lwy PR i nie mogę się już doczekać tego rezultatu.
Bardzo cieszę się z tej nagrody. Dziękuję jeszcze raz kapitule za wyróżnienie mnie, za to, że mogłam dołączyć do grona osób, które są zasłużone dla branży public relations w Polsce. I też jest to dla mnie takie zobowiązanie, że muszę trzymać standard tych działań public relations, które realizuję w mojej codziennej pracy, żeby to były działania odpowiedzialne, żeby to były działania etyczne.
Dzisiejsza nagroda jest dla mnie najwyższym wyrazem uznania za wszystkie godziny, za całą energię, którą poświęcamy dla branży. Jestem Wam bardzo wdzięczna i tym wszystkim ludziom, którzy do PSPR-u dołączyli i wytrwali i świetnie się bawią i robią fantastyczne, merytoryczne rzeczy, jak dzisiejsza konferencja PSPR Days.
W trakcie PSPR Days wspieramy też Agę Bednarczyk, naszą koleżankę z branży Public Relations. To dla nas bardzo ważna akcja. Solidarność PR-owców realizujemy od wielu lat. W czasie PSPR Days mamy wiele aktywności, które mogą wspomóc Agę, ale i wy możecie w każdej chwili wspomóc zrzutkę na jej leczenie.